Dzień dobry. Dąbrowa Górnicza postawiła nam dzisiaj bardzo trudne warunki. Nie możemy przełożyć na mecze wyjazdowe energii z, z naszej, z naszej sali i tego, jak potrafimy grać od pierwszej do ostatniej minuty na wysokim poziomie. Nie poradziliśmy sobie z Williamsem i Broadsem. Stanowili główne, główne zagrożenie Williams spod kosza, natomiast gwiazdy Broadsa e, praktycznie nie mogliśmy sobie e, z nimi poradzić. Także tyle na temat spotkania. Dziękuję.
Zakończył się właśnie mecz M K S-u z, ze Słupskiem. Yy, spora wygrana M K S-u. Co mogę powiedzieć? Z, yy, zadebiutowałem dzisiaj. Muszę podziękować trenero, trenerom, jak i kibicom, którzy świetnie mnie przywitali, kolegom, którzy skandowali moje imię. Jeśli chodzi o mecz, świetna druga połowa w wykonaniu M K S-u. Yy, świetna szczelna obrona, yy, zero łatwych punktów. Pierwsza połowa trochę gorsza, to na równi, ale ważne, że, ważne, że jest zwycięstwo.